Kontemplacja ikony Chrystusa Pantokratora, Zmartwychwstały Oblubieniec. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, otwieraj nasze oczy, otwieraj nas na Słowo Boga, Słowo napisane w Biblii i namalowane w tej ikonie. Spraw, abyśmy mogli je zobaczyć i usłyszeć sercem. Przyjdź, Duchu Święty. Amen. Ogarnijmy spojrzeniem całą ikonę. Postać Chrystusa zanurzona jest w złotym tle, które nie ma ograniczenia ramką. Złoto jest znakiem obecności Boga, obecności Chrystusa, która jest pełna, a Jego miłość i miłosierdzie nie mają granic. Jezus pragnie, byśmy nie stawiali granic działaniu Boga w naszym życiu. Ponadto postać Chrystusa wpisuje się w okręgi, które oznaczają pełnię bóstwa i pełnię miłości Boga do człowieka, która objawiła się we wcieleniu, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. Spójrzmy na szaty. Głęboko niebieski płaszcz jest świadectwem tego zbawczego misterium, które ocala nas z otchłani grzechu i daje przystęp do Ojca. Spod niego wyłania się czerwona tunika, która kształtem i kolorem przywołuje na myśl serce. Jej rubinowa barwa symbolizuje krew przelaną przez Chrystusa dla naszego zbawienia. Oto na obu dłoniach zapisałem Cię, wyryłem Ciebie. Popatrzmy na dłonie zmartwychwstałego Pana. Prawą ręką zdaje się wskazywać na to serce, jakby zapraszał modlącego się przed ikoną, by się w nim ukrył. Jednocześnie ta sama dłoń unosi się w geście błogosławieństwa, a za nią, stanowiąc jej tło, widnieje pozłacana stuła. Jezus nie cofa swego błogosławieństwa mimo naszego grzechu i z miłością wskazuje drogę powrotną do swego serca, którą jest sakrament pojednania. Tam On zawsze czeka na nas ze swym miłosierdziem, z przebaczeniem.
Blizny na dłoniach Zmartwychwstałego są niepodważalnym znakiem przymierza miłości, które zawarł przez swój krzyż z każdym człowiekiem. Fakt, że jego rany nie są otwarte, ale przedstawione zostały jako blizny, wskazuje na to, że Chrystus jest lekarzem duszy i ciała. Lekarzem, który swoją miłością może zasklepić wszystkie rany, a blizny przemienić w drogocenne perły do swojej korony chwały. Jego uwielbione ciało nosi wyraźne blizny, by przywracać nam wiarę, że każda rana, każde cierpienie w Jezusie nabiera sensu. Zobacz moje ręce i nogi, to ja jestem. To Jezusowe błogosławieństwo jest równocześnie znakiem Jego nieustannej obecności w naszym życiu, we wszystkim, co nas spotyka, co przeżywamy, co jest dla nas ważne. Drugą ręką Zbawiciel trzyma, a właściwie delikatnie podtrzymuje Księgę Słowa. Dłoń jest otwarta, bo Jezus bezustannie jest otwarty na nas, bo daje nam życie przez Słowo i je przywraca. Chrystus nie zatrzymuje nic dla siebie. Wszystko, co otrzymał od Ojca, pragnie przekazać tym, których umiłował, za których oddał życie, każdemu z nas. Na początku było Słowo, w nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Ten gest po raz kolejny podkreśla przymierze miłości. Wskazuje na błogosławiącą dłoń i na stułę, po których nasz wzrok wznosi się do serca Jezusa zanurzonego w oceanie miłości, nad którym patrząc na tę ikonę spotykamy spojrzenie Jezusa. Ono mocno przykuwa wzrok. Oczy Jego jak gołębice nad brzegami wód. Niosą pokój, pełne są miłości i miłosierdzia. Jezus patrzy głęboko w serce, poza grzechy, poza słabość, odejścia, zranienia. Patrzy w najgłębsze komnaty duszy, gdzie mieszka jako król. Ten wzrok zdaje się dotykać, czasem wyzwala ból, ale tylko po to, by z czasem go ukoić, leczyć, przynosić pokój.
Spojrzenie Jego przyciąga i pociąga. Mówi więcej, niż mogłyby wyrazić najpiękniejsze słowa. Jezus patrzy z taką miłością, z zachwytem, jak oblubieniec na oblubienicę. On jest oblubieńcem duszy. Oczarowałaś me serce, siostro ma, oblubienico. Oczarowałaś me serce jednym spojrzeniem Twych oczu. On pragnie tego spotkania z naszym spojrzeniem. W aureoli mocno podkreślony jest złoty krzyż. Spojrzenie Jezusa więc jest jakby z krzyża. Ale krzyż ten jest złoty, chwalebny, przemieniony ze znaku hańby w znak zwycięstwa. Dlatego z oczu Chrystusa tryska życie, zdrój wody żywej, z której dusza spragniona może czerpać. Oblicze Chrystusa jaśnieje tą chwałą, pełne jest pokoju. To oblicze jaśnieje w sercu każdego, kto spotkał Jego wzrok i pozwolił mu zamieszkać w sercu swoim. Spójrzmy teraz na księgę, którą trzyma Jezus. Wydaje się być duża i ciężka, ale Pan trzyma ją, jakby nie odczuwał jej ciężaru. Zdaje się mówić: przyjdźcie do mnie wszyscy i uczcie się ode mnie, bo moje jarzmo jest słodkie, a brzemię lekkie, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Jest to Księga Słowa, Pismo Święte. Księga Święta, na co wskazują złocenia, purpurowy kolor i bogate zdobienia. Jest to księga pełna słów miłości i przebaczenia, na co wskazują mocno czerwone i równocześnie złote kartki. Słowo jest tu pełne mocy Bożej. Zdumiewali się Jego nauką, gdyż słowo Jego było pełne mocy. Jej wysadzana drogimi kamieniami oprawa jest obrazem świątyni serca, świątyni duszy. Czy nie wiecie, że jesteście świątynią Boga? Świątynia Boga jest święta. W centrum tego sanktuarium jest krzyż, który symbolizuje nieustanną obecność Chrystusa, który zbawia. Kamienie ułożone w narożnikach okładki tworzą mury świątyni, a przerwy między nimi wyjścia na cztery strony świata.
Serce pełne Boga jest otwarte na drugiego człowieka i podąża ku niemu. Czyni to w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Żeby wyjść z tej świątyni, trzeba przejść przez trzy okrągłe, doskonałe kamienie, które przywołują obecność Boga w Trójcy Świętej. Niebieski kolor kamieni wskazuje na nadprzyrodzoną Bożą rzeczywistość w człowieku, na duszę, w której z miłości zamieszkał Bóg. Dwanaście mniejszych, białych kamieni oznacza wiarę, a dokładnie to doświadczenie wieków, na którym wiara Kościoła Świętego się dziś opiera. Zaczynając od Starego Przymierza, będzie to dwanaście pokoleń Izraela, a w Nowym Przymierzu przywołuje na świadków dwunastu apostołów. Są białe, gdyż oni opłukali swe szaty we krwi baranka i mają udział w jego chwale. Chrystus jako zmartwychwstały Pan i jako oblubieniec dusz, jedyny, godzien jest wziąć księgę i otworzyć jej pieczęcie, ponieważ został zabity i krwią swoją nabył dla Boga ludzi. Jesteśmy w Jego dłoniach, źródłem zapieczętowanym, które On otwiera i które strzeże, by popłynęły z Niego zdroje wód żywych, spływających na Liban. Ta woda żywa spływa na pustynię naszego życia, w te miejsca, gdzie cierpimy największy brak i niedostatek, w nasze doliny i przepaści grzechu, i przemienia je mocą Chrystusa w piękne ogrody. Ogarnijmy jeszcze raz spojrzeniem całą ikonę. Niech chwała Chrystusa zmartwychwstałego oblubieńca wypełnia w nas wszystkie te miejsca, którym brak blasku, które są przepełnione ciemnością, pustką, poorane bliznami. Światłość w ciemności świeci, a ciemność jej nie ogarnęła. Bóg jest wszechmocny. Chrystus zwyciężył świat i śmierć, a zło zostało w nim pokonane. Król pragnie Twojej piękności. On Twoim Panem, oddaj Mu pokłon. Twój Bóg będzie Twoją siłą. Jezus czeka zawsze, by ofiarować nam spojrzenie miłości.